Witam szanowne grono graczy, Rivid z tej strony, witajcie w Grach Tygodnia, innymi słowy jest to serwis informacyjny na temat wydarzeń ze świata gier komputerowych z ostatniego tygodnia. Jak widzicie, tydzień temu mieliśmy wydanie specjalnie, 10 tysięcy subskrypcji na YouTubie, dzięki wielkie. No i oczywiście Tyrael dowiedział się kilku rzeczy interesujących na temat życia ludzkiego, tak więc zapraszam na przegląd. I pierwsza elektryzująca informacja, Path of Exile wchodzi na rynek chiński, moi drodzy. Grindage Games podpisało umowę z firmą Tencent i pierwsze serwery staną w Chinach już w maju 2016 roku. Oczywiście to będą serwery testowe, ponieważ jak to twórcy mówią, trzeba dostosować grę na rynek chiński. Zdecydowanie gra, która ma tak rozbudowany system grindu, craftu, na pewno naszym chińskim kolegom graczom przypadnie do gustu. Heroes of the Storm, moi drodzy, pojawiła się nowa postać Dehaka, którą będziecie mogli rozegrać już w tą środę. Jest to niezwykła postać, istny predator. W międzyczasie pojawił się Spotlight opisujący historię tej postaci. Jak wiecie, jest to zerg pierwotny, który nie podlegał nadświadomości zergów, no i pochodzi z dźwięcznej planety Zerus. Wirtualna rzeczywistość wchodzi w nasze progi. Dość rzeczywista sprawa. Oculus niedawno miał swoją premierę, a HTC Vive będzie miał premierę 5 kwietnia. Moi drodzy, możecie tutaj zobaczyć, co tak naprawdę będzie się znajdowało w paczce o wartości 800 dolarów. Oczywiście jest to sprzęcior dedykowany do platformy Steam, tak więc na PC będziemy mogli się delektować wirtualną rzeczywistością. Na sam początek oczywiście nie otrzymamy żadnych większych produkcji typu AAA, jednakże mogę Wam powiedzieć z doświadczenia, że wirtualna rzeczywistość naprawdę robi wrażenie. I Oculus Rift, moi drodzy, został dostarczony do pierwszego klienta, który złożył zamówienie w preorderze. Ross Martin został mile zaskoczony. Sam twórca Oculusa przyszedł z paczką, Palmer Luckey, który oczywiście wyjaśnił klientowi, jak Oculus działa, w jaki sposób go podpiąć. No i oczywiście zostało to obarczone wszystko dość interesującym filmem na Facebooku, który możecie zobaczyć. No i oczywiście focia z twórcą Oculusa zaliczona. Na rynku hack and slash będzie coraz gęściej. Moi drodzy, już 26 kwietnia Kings and Heroes wchodzi w tryb Early Access. Jest to gierka stworzona przez Industria Games. Jest to zlepek osób, twórców, deweloperów, którzy pracowali już w Blizzardzie, w Valve, w Turbine. Może być bardzo ciekawie. Pierwszą sprawą, którą mogę Wam powiedzieć, to jest to, że będzie ośmioosobowe party, ośmioosobowa drużyna. Będziemy mieli do wyboru 5 ras, 6 klas. No i oczywiście będziemy siekać wszystko, nawet w trybie First Perspective, czyli z oczu będziemy patrzeć na przeciwników i siekać ich równo. Może być interesująco. Premiera gry jest zapowiedziana na jesień 2016 roku.
Kara z rozegrani.pl, moi drodzy, przeanalizowała 15 nowych kart w najnowszym dodatku The Hearthstone Przedwieczni Bogowie. Jest to pierwsza część analizy, druga część pojawi się już niebawem, tak więc zapraszamy, w szczególności, że tam zostały wymienione dość konkretne karty, które będą również użyteczne na standardzie. Global Circus Summer, moi drodzy, są to Mistrzostwa Świata w Heroes of the Storm, główna pula 1,2 miliona dolarów. Genialna sprawa, 12 drużyn się zakwalifikowało, no i oczywiście główny finał będzie rozgrywany na DreamHack Summer, gdzie główna pula, główna nagroda wynosi 500 tysięcy dolarów. Genialna sprawa. Już właściwie teraz rozpoczynają się powoli rozgrywki regionalne. U nas w Europie od 1 do 3 kwietnia będziemy mogli podziwiać bitwę europejską. Tak więc zapraszam serdecznie. Overwatch, moi drodzy, najnowsza strzelanka Blizzard Entertainment rozwija się naprawdę dość mocno. Ostatnio Wam opowiadałem o najnowszych zmianach, które weszły 22 marca 2016 roku. Balans, nowa mapa, tryb i skórki. Genialna, naprawdę genialna sprawa. W szczególności nowa mapa Road 66 wydaje się niezwykle interesująca dla fanów zachodzenia kogoś od tyłu i hedziki walimy wszędzie dookoła. Moi drodzy, naprawdę świetna gra. Jak dla mnie mogę ją zdecydowanie polecić. Open Beta rozpoczyna się dla tych, co zamówili preorder już 3 maja, dla każdego już 5 maja, tak więc myślę, że warto wskoczyć w tą gierkę, spróbować, no i zobaczyć, czy przypadnie Wam do gustu. Jak wiecie, pojawił się też nowy tryb do testów Brawl, bardzo podobny do Hearthstone, czyli po prostu bójki, w których wybieramy dwóch bohaterów i naparzamy się nawzajem. Dość przyjemna sprawa, w szczególności, że Overwatch działa niezwykle szybko. Wchodzimy do gry, strzelamy i wychodzimy. Jest to genialny tytuł dla ludzi, którzy mają bardzo ograniczony czas, jeżeli chodzi o rozgrywkę, a chcieliby się coś rozluźnić, trochę postrzelać. Tak więc zapraszamy do Overwatch. Na rozegrani.pl pojawiła się zakładka, moi drodzy, poradnik dla początkujących w Path of Exile. Ten artykuł dedykowany jest dla osób, które właśnie chcą rozpocząć grę w Path of Exile. Zamieściłem tam dwa poradniki, jak zacząć, starszy i nowszy, dla Ascendancy wersji 2.2 i oczywiście poradnik Soula, Orby oraz Crafting również Wam się na pewno przydadzą. Zasady hardcora, jeżeli chcecie zacząć swoją przygodę na hardcorze, zdecydowanie obejrzyjcie ten film. No i pojawiła się, jak zapewne wiecie, nowa zakładka w Path of Exile na tak zwaną walutę. Możemy teraz gromadzić do 5000 sztuk w jednym miejscu. Jest to naprawdę, naprawdę wygodne. Grim Dawn, Hack and Slash, moi drodzy, niezwykle mocno się rozwija. Crate Entertainment zdecydowało, że odda narzędzia moderatorskie pod koniec kwietnia graczom. Jak wiecie, taki krok w kierunku graczy jest niezwykle ważny, z tego względu, że wielu z nas chciałoby stworzyć swoje własne scenariusze w grze, własne mapy w grze, a co jest jeszcze fajne, będzie oddany do naszej dyspozycji FX Editor, będziemy mogli tworzyć własne efekty specjalne pod na przykład niektóre czary. Tak więc dość ciekawa sprawa, myślę, że Grim Dawn na tym nie straci. Będziemy mieli za niedługo dość spore paczki na Steamie do pobrania z nowymi scenariuszami, mapami. Bardzo fajna kwestia.
W poprzednim tygodniu, jak wiecie, w Heroes of the Storm nadeszły dość znaczące zmiany. W ogóle ten tydzień tak naprawdę to jest tydzień Blizzarda, mogę jasno powiedzieć. 21 marca zostały ogłoszone na głównej stronie przez pana Speriana informacja, która zelektryzowała świat HotSa. Dodane zostaną bany, moi drodzy, nowy layout, jeżeli chodzi o poczekalnię i drobne zmiany, jeżeli chodzi o dostęp do gier rankingowych. Ja już próbowałem, jest to niezwykle wygodne, fajnie to działa. Po pierwsze, pierwsza sprawa to szybkie są wybory, które nie przedłużają rozgrywki, tak więc bany, moi drodzy, zagoszczą u nas już niebawem i w końcu będziemy mogli zbanować niektóre postacie, które nam akurat będą niszczyły naszą taktyczną koncepcję rozgrywki. W ubiegły poniedziałek o godzinie 20 mieliśmy okazję zobaczyć film Overwatch Reaktywacja. Jest to 8 minut genialnej grafiki od Blizzard Entertainment, przedstawiającej historię Winstona i tak naprawdę w jaki sposób agenci Overwatch zostali ponownie reaktywowani. Zapraszam serdecznie na ten film. Batman vs Superman, moi drodzy, w miniony weekend zarobił 170 milionów dolarów i trafił na listę 50 najbardziej kasowych filmów wszechczasów. Pierwsza pozycja jest oblegana przez Star Wars The Force Awakens. Zarobił właściwie chyba w jeden dzień 248 milionów dolarów albo też w weekend. No i oczywiście na ten film wydano 250 milionów dolarów, więc myślę, że w jeden tydzień się to wszystko zwróci. Ja na ten film idę dzisiaj dokładnie, dam wam znać, co myślę na ten temat, w szczególności, że Ben Affleck jako Batman niektórym się podoba, niektórym nie. Ja chcę zobaczyć to na własne oczy, jak sobie poradził z tą rolą. Moi drodzy, ten rok to będzie rok Diablo. Zdecydowanie, w szczególności, że w tym roku przypada 20-lecie całej serii. Niesamowita sprawa. No i oczywiście Diablo 2 musiało dostać aktualizację o kryptonimie 1.14a, która powoduje, że możemy odpalić grę bez problemu na nowych systemach operacyjnych, nawet bez problemu w oknie i możemy się rozkoszować rozgrywką. Oczywiście nie dotyczy to grafiki, nadal musimy odpalić grę w 800 na 600, ale mam nadzieję, że kiedyś taki tryb HD do Diablo 2 wyjdzie. I to od strony Blizzarda, mam nadzieję. Co jest jeszcze fajne, Warcraft 3 otrzyma podobną łatkę, kryptonim 1.27a, tak więc będziemy mogli się rozkoszować tymi grami. 25 marca 2014 roku miała miejsce premiera Reaper of Souls, tak więc w poprzednim tygodniu mieliśmy do czynienia właściwie z takim świętem Reaper of Souls i szczerze mówiąc ten dodatek zdecydowanie zmienił podstawkę bardzo mocno. No ale zobaczymy, co będzie w tym roku. Moi drodzy, Diablo 2 dostało aktualizację, Reaper of Souls mam nadzieję, że się przekształci w coś innego, w coś lepszego jeszcze. Mam nadzieję, że na Gamescomie albo na BlizzConie zostanie ogłoszona jakaś większa informacja z uwagi właśnie na 20-lecie całej serii. Trzymam za Blizzarda kciuki. A tymczasem możecie sobie wejść na publiczny serwer testowy i przeczytać informacje o aktualizacji 2.4.1, gdzie oczywiście dokonano szereg zmian, jeżeli chodzi o obrażenia, o ekwipunek, no i również o gobliny na przykład.
Ja osobiście jestem fanem kosmicznych strzelanek, gier handlowych również, jednakże nie mam na nie czasu, ale jeżeli ktoś z Was jest fanem Elite Dangerous, to moi drodzy, już 8 kwietnia pojawi się nowa paczka jako DLC z głosem Williama Shatnera, moi drodzy, który podłoży głos za komputer pokładowy, ale moi drodzy, tam jest ponad 1300 fraz wypowiadanych przez Williama Shatnera. Zobaczmy, jak to wygląda.
At the foot of the mountain, standing prominent and just a meter or so high, the obelisk sits in a small recess. One of its four sides is clearly discolored and faded by a tremendously long engagement with the star's bright glare. Orion. Greetings, traveler. I am Orion.
That Dragon Cancer, moi drodzy, jakiś czas temu opisywaliśmy tą grę na łamach rozegrani.pl i powiem wam, że filmiki z tej gry, let's playe, przejście tej gry ogląda się w milionach na YouTubie. A co jest interesujące, ta produkcja indie na siebie w żaden sposób nie zarobiła. Ba, nawet się nie zwróciła. Czyli co, ludzie lubią, właściwie wolą oglądać trudne historie niż je przeżywać poprzez granie w grę. Myślę, że tak jest zdecydowanie, ale szkoda, że twórca tej gierki nie otrzymał w jakikolwiek sposób wynagrodzenia za poświęcony swój czas. No ale tak naprawdę chodziło o to, żeby zostawić właściwie jakiś ślad po swoim synie w świecie. Tak więc jest to bardzo trudny temat. Dajcie znać, co myślicie na ten temat. Czy graliście w tą grę, czy woleliście na przykład oglądać let's playe w sieci. Teraz może przejdziemy do horrorów, moi drodzy. Soma sprzedała 250 tysięcy kopii, ale jeszcze nie zarobiła. Jeszcze 20-30 tysięcy kopii i może zaczną zarabiać na tej gierce. Ale trzeba tutaj przyznać, że jak oglądałem na żywo, jak streamerzy grali w Somę, to można było się nieźle pośmiać. Gra jest przerażająca, w szczególności jak gracie wieczorem, wczujecie się w klimat gierki. Tak więc serdecznie Was zapraszam do spróbowania Somy. Może twórcy w końcu zaczną na niej zarabiać. Piąty element. Genialny film sci-fi jak na tamty czas. Oglądałem dziesiątki razy i jeszcze myślę obejrzę jeszcze raz. I cieszę się, że Luc Besson sięga po raz kolejny po półkę sci-fi. Ma powstać film na bazie komiksu 67 roku Valerian and Laureline. Moi drodzy, opowiada on o dwóch podróżniczkach w czasie w wieku XXVIII. Mają za zadanie ocalić planetę. Mniej więcej taki jest background. Co jest fajne, film ma się nazywać Valerian and the City of the Thousand Planets. No i ma być w połowie roku 2017 ujawniony na ekranach kin. Dość ciekawa sprawa, mam nadzieję, że to mu się uda, tak jak to było właśnie z piątym elementem.
I na koniec mam dla Was dwie informacje. Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy wchodzą na Blu-ray DVD. Znajdziecie na nich wycięte sceny z filmu, no, których nie mogliśmy zobaczyć w wersji kinowej. Tak więc nie lada gratka dla fanów Gwiezdnych Wojen.
Oh no. Is there another way out of here?
No.
A jeżeli chodzi o Mortal Kombat, tworzą statuę Reptile'a, która ma kosztować $750. Skala 1 do 3, czyli naprawdę gigantyczna, ma stać na takim postumencie 28-calowym, tak więc nie lada gratka dla kolekcjonerów, bogatych kolekcjonerów. Dziękuję serdecznie za uwagę, trzymajcie się, do następnego odcinka Gry Tygodnia, hej!